Podpytać, no, o wyniku sądu słyszałem pana opinię. Widziałem reakcję na ogłoszony wyrok i chciałbym się dowiedzieć, jak to wpłynie na pana kampanię prezydencką.
Ach, no to w ogóle nie wpłynie na kampanię prezydencką, dlatego że to jest wyrok pierwszej instancji, a więc nieprawomocny.
Mhm.
Mój adwokat poprosi o uzasadnienie tego wyroku na piśmie, co jest niezbędne do sporządzenia apelacji, do odwołania się od tego niesprawiedliwego, hańbiącego ten sąd wyroku.
Mhm.
A więc uzasadnienie na piśmie, apelacja, no i wówczas sprawa sobie będzie biegła. Ja stawałem przed sądami wszystkich możliwych instancji i w związku z tym wiem, że praktyka jest taka, że raczej się czeka. Oczywiście być może sąd akurat w tym przypadku jakieś podejmie stachanowskie zobowiązania i postara się w ekspresowym tempie mnie obsłużyć. Zobaczymy, to samo w sobie może być ciekawe. Na razie możemy stwierdzić, że cóż, z biegiem czasu, jak widać, zdrowie i życie policjanta uległo dewaluacji, wartość tego życia i zdrowia, ponieważ kilka lat temu zostałem skazany na grzywnę w wysokości 3000 zł, a dzisiaj wyrok opiewa na 2,5 tysiąca złotych.
Mhm.
A więc, jeszcze raz to powtórzmy, życie i zdrowie policjanta staniało o pół tysiąca, o 5 stówek. Więc cóż, chyba można sąd posądzić o tworzenie popytu na akty przemocy wobec funkcjonariuszy policji na służbie. I to jest nawet, cóż, zatrąca to o kodeksowe przestępstwo definiowane jako sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa, bo czyż taka nowina z tego sądu wychodząca nie sprowadza większego niebezpieczeństwa niż to już i tak realnie istniejące, bo to nie jest bezpieczna służba przecież. Nikt nie gwarantuje nikomu życia i zdrowia, ale czyż to nie zwiększa tego ryzyka w przypadku wszystkich funkcjonariuszy policji?
Jasne. Panie Grzegorzu, według sądu pokonał pan policjanta, będąc skutym, więc czy zamierza pan dokonać kolejnych ataków w takim razie?
No cóż, sąd podtrzymał tę wersję, w której ja występuję jako Superman, nadczłowiek, chojrak, gość, który się policjantom nie kłania, a rozstawia ich, a wręcz rozrzuca po kątach. I to jest wersja dla mnie w jakiś sposób pochlebna. Być może no, warto się zastanowić nad jakimiś wizerunkowymi korzyściami, możliwością wykorzystania takiej reklamy ze strony sądu. No ale to są żarty, żarty, a sprawa smutna.
Jasne.
Dlaczego ona jest smutna? No dlatego, że Prokuratura, która taki wyrok postuluje, wnioskuje o ukaranie mnie grzywną, i sąd, który taką karę mi przylepia, widomie, najwyraźniej, ewidentnie jedni i drudzy i trzeci sami nie wierzą w to, co mówią. Dlatego, że gdyby ktoś istotnie dopuścił się napaści na funkcjonariusza, na służbie i jeszcze go przy tym znieważał, no to ja jestem państwowcem. Nie jestem demokratą, ale jestem państwowcem i cóż, miałem ludzi prawa w mojej tradycji rodzinnej, adwokaci i notariusze. I mam, jakby to powiedzieć, szacunek dla logiki dwuwartościowej i szacunek dla idei państwa cywilizowanego. Jestem przywiązany do naszego kręgu cywilizacyjnego i dlatego uważam, że ktoś, kto by to rzeczywiście zrobił, to powinien pójść siedzieć,
5 lat chyba grozi za to, prawda?
a nie wykpić się jakąś śmieszną grzywną, wyliczaną tam mnożnik, prawda, ile dniówek. Ja nie wiem, co to dniówka, bo ja jestem człowiek permanentnie nigdzie nie zatrudniony, więc nie ma czegoś takiego, ale tu mi adwokat tłumaczy, że jest taki przelicznik, więc cóż, najwyraźniej oni sami nie wierzą w scenariusz przedstawiony przez policjantów, no bo jeszcze raz powtórzę, gdyby ktoś się tego rzeczywiście dopuścił, no to jakżeż po 7 latach ma się wykpić grzywną, no to hulaj dusza, piekła nie ma. To znaczy, że zrzućcie się, przepraszam panowie, po parę stówek i możecie zglanować policjanta na rogu i to wam ujdzie płazem najwyraźniej, prawda? No to fatalny jest message, przesłanie, komunikat, jaki z wrocławskiego sądu od pana sędziego Korzeniewskiego wychodzi. Tak nie powinno być. Więc z jednej strony należy po tym wyroku troskać się o życie i zdrowie funkcjonariuszy, no a z drugiej strony już parę razy mówiłem, powtórzę, ale trzeba się martwić jednak o tych sędziów, prokuratorów. Trzeba by zadbać o ich niezawisłość, to znaczy zadbać o to, żeby nie zawiśli na najbliższej gałęzi, jak się naród wreszcie kiedyś obudzi, bo to jest taki spektakl, prawda? Ta pani prokurator, która nie przemawia pełnym głosem, jakby człowiek oczekiwał, prawda? No, żąda się tutaj uczynienia zadość sprawiedliwości, a pani prokurator z zarumienionym obliczem coś tam mamroce pod nosem. Państwo nie wszyscy, wiem, to zrozumieliście, co ona w ogóle takiego powiedziała. Prokuratura zresztą milczała przez większość tej sprawy.
Tylko raz się tam nieopatrznie jedna pani odezwała, powiedziała, pytana o wniosek kolejny dowodowy, zapytana o opinię przez sąd, powiedziała, wprawdzie nie znam na tyle sprawy, ale wnoszę oddalenie tego wniosku. No takie rzeczy się tutaj działy przez tych 7 lat. To się zdarzyło, tak, nie przesadzam, to się sama akcja, samo zdarzenie, moment inicjujący, to znaczy rzucenie mnie na ziemię przez policjantów, to się zdarzyło w kwietniu 2008 roku, no to za chwilę minie 7 lat. Jaka istota tej sprawy? Mówiłem to przed sądem w moim ostatnim słowie, które oczywiście było słowem na wiatr rzuconym i przez sąd w najmniejszym stopniu nie wziętym pod uwagę, gdyż ten wyrok z sążnistym uzasadnieniem zapewne już tutaj na mnie czekał. Więc mówiłem do Wysokiego Sądu, że istota tej sprawy to jest w istocie taka, czy o granicach dostępu opinii publicznej, obywateli, o granicach dostępu do informacji publicznej, tą informacją w tym wypadku jest to, jak działa policja i co robi. A więc granice prawa do patrzenia policji na ręce. Czy ma wyznaczać sama policja? Czy ma wyznaczać funkcjonariusz, to cytuję z mojego aktu oskarżenia, osiłek w kurteczce w kratkę. To było właśnie przez prokuraturę powtarzane, że ja to rzekomo tymi słowy znieważyłem funkcjonariusza, zachowujący się jak bandyta osiłek w kurteczce w kratkę.
Zachowujący się jak bandyta.
Czy to ten osiłek, tajniak ma decydować o tym, gdzie wolno wam się zbliżyć z kamerą, jak blisko wolno wam podejść z mikrofonem? Czy to oni mają o tym decydować? No i najwyraźniej w post-PRL-u, w trzeciej RP, tak, no właśnie taka jest decyzja. Jeszcze wyraźnie przecież sąd w uzasadnieniu powiedział, że policjanci wcale nie mają przestrzegać procedur i że jakieś z mojej strony bezczelne dopytywanie się i oczekiwanie, żeby mi się policjant regulaminowo wylegitymował, że to było ponad wyporność psychiczną policjanta i ponad, że tak powiem, uwarunkowania w tej chwili. Nie, nie. No do czego to jest zachęta ze strony sądu? No to jest zachęta do tego, żeby właśnie cała władza przeszła w ręce policji jawnej, tajnej. I to jest, bo tu troszkę podżartowujemy, ale zmierza to do takiej konkluzji, że w takim państwie nikt nie powinien czuć się bezpieczny, bo tam, gdzie policja, prokuratura zmawiają się przeciwko komuś, kto no właśnie przyglądał się, jak pracują, a sąd podżyrowuje tę zmowę swoim wyrokiem i pokrętnym tłumaczeniem, wygłoszonym z jednakowoż lekko drżącym momentami głosem. Tam, gdzie to wszystko się dzieje, no to właśnie niechaj nikt nie oczekuje, że zasady będą dyktowane przez prawo, bo to w istocie uznanie tych ludzi przesądza o tym, że właśnie ma mi być przylepiona łata skazanych.
Bo ta sytuacja ma pewną analogię do sytuacji, z jaką spotkał się Przemysław Wipler w 2013 roku. On z kolei pobił według policjantów 4 funkcjonariuszy, zdaje się. Z tego, co słyszałem, pana komitet wyborczy będzie współpracował z Komitetem Wyborczym Kongresu Nowej Prawicy, który no jest tym samym środowiskiem właściwie, co...
Wróciłem dopiero wczoraj do kraju i w związku z tym nie mam jeszcze, proszę wybaczyć, pełnej orientacji co do biegu tych spraw, które tutaj się toczyły pod moją nieobecność, dlatego nie wypowiem się w sprawie ewentualnych aliansów, sojuszy. To zresztą jest wszystko przedwczesne, bo żeby była mowa o jakiejś strategii, taktyce wyborczej, a więc także o wchodzeniu w sojusze, no to najpierw trzeba zapewnić sobie możliwość wzięcia udziału w tej grze, przejścia do drugiego etapu tego konkursu. Na razie mamy taki etap, że żeby komitet wyborczy, na czele którego stoi Wiktor Węgrzyn, żeby ten komitet wyborczy mógł skutecznie wnioskować o zarejestrowanie mnie w charakterze kandydata do najwyższego urzędu w post-PRL-u, no to musi się uzbierać hałda podpisów. Tych podpisów na razie nie ma. Odnoszę też wrażenie, że całkiem spora liczba bardzo miłych, życzliwych, także i mnie osobiście ludzi, ale generalnie życzliwych sprawie polskiej, sądzi, że te podpisy jakoś tak się same zbiorą, tak? <laughs> Że jakoś tak może, no cóż, może wiem, że tak bywa, że innym komitetom wyborczym rzeczywiście ptaszki odnoszą i mają te tam listy. No cóż, jest tajemnicą Poliszynela, że generalnie zawodowcy od polityki mają swoje bazy danych, mają listy nazwisk, mają te tam pesele. No i jak przychodzi krytyczny moment, to siadają, smarują, przepisują. Ja tutaj nikogo nie posądzam, ani Nie rzucam w żadną konkretną stronę podejrzeń, tylko jeszcze raz powtórzę, to jest tajemnicą Poliszynela, że w taki sposób działa procedura wyborcza, że ci, którzy się bujają w polityce zawodowo od lat, no to oni to po prostu mają i ich nie zobaczycie państwo zbierających podpisy na jakiejś ulicy, bo oni mają swoje aparaty partyjne, mają właśnie te swoje listy tam z poprzednich i za poprzednich wyborów i oni to po prostu, cóż, będą mieli, prawda? No, w naszym wypadku trzeba, żeby się ludziska jednak ogarnęli, skrzyknęli. Jest na to bardzo niewiele czasu. No i ciekaw jestem, co ten eksperyment wykaże. Ja ze swojej strony mogę tylko i aż gwarantować, jakby to powiedzieć, pełną gotowość do nieowijania w bawełnę. I gdyby tak moi rodacy rzeczywiście przejawili taką fantazję, żeby mnie tam katapultować, żebyśmy się mogli podłączyć do reżimowego wzmacniacza na tych parę miesięcy, no to byłaby taka akcja, powiedzmy, na kształt tych, pamiętacie państwo, za II wojny światowej się tam konspiracja warszawska podłączała do ulicznej szczekaczki, tak, niemieckiej. To koledzy dźwiękowcy to świetnie wiedzą, bo to są piękne, patriotyczne tradycje w tym zawodzie, więc to na razie jest celem. Podłączyć się do szczekaczki, tak żeby władza ludowa miała jeszcze obowiązek przez tych parę ładnych wiosennych tygodni transmitować to, co tam możemy zbluźnić i nagadać przeciwko tej władzy ludowej, którą no, tacy sędziowie jak ten tutaj, życzyłem mu dzisiaj długiego życia, żeby jeszcze mu się nieraz przypomniał ten wyrok, który tutaj wygłaszał, bo chodzi o państwo polskie, o to, że jeśli ono nie istnieje, jak to właśnie nawet już nie przez samych oszołomów jest diagnozowane, tylko jak to stwierdzają najwyżsi funkcjonariusze tej atrapy tego niby państwa, jeśli taki jest stan opłakany, no to właśnie tym się to przejawia i zawdzięczamy to takim, powiedziałbym, Volksdeutschom w togach, no bo oni takie same wyroki by ferowali, niezależnie od tego, jaki reżim by tutaj, jakim językiem władający funkcjonariusze by tutaj byli nad nimi.
Istnieje teoretycznie.
Nie ma żadnej niezawisłości sędziowskiej, nie ma żadnej niezawisłości prokuratorskiej, nie ma żadnego poszanowania prawa w służbach i organach. I cóż, i ten stan rzeczy trzeba zmienić, bo jeśli ma być państwo, to ono musi w samej swojej istocie, tak, być państwem, kierować się prawem. No, a żeby to było możliwe, no to się musi wydarzyć nie jeden cud i o ten cud się módlmy. Co tutaj w takie górne loty zabrnąłem, nie ze względu na to, żebym Oczekiwał od państwa jakiegoś szczególnego w tej sytuacji współczucia i żebym przypisywał temu incydentowi sądowemu jakąś nadmierną wagę, ale to jest taka soczeweczka, taki kryształek, przez który sporo widać, może nawet całą szeroką panoramę tego upadłego, nieistniejącego państwa. Bardzo dziękuję za zainteresowanie tym dniem i tym zdarzeniem, gdyż odnotujmy to, przedstawicieli mediów gadzinowych, prasy, telewizji, radia reżimowego, zwanego dla zmylenia przeciwnika publicznym, tutaj nie było.
Dziękuję również.
Oni tu byli w komplecie i Gwiazda Śmierci, i Polska Agencja Dezinformacyjna, i inne tam funkcjonariusze innych organów frontu ideologicznego. Oni tu byli w komplecie, kiedy właśnie na początku trzeba było robić ze mnie bandytę. Na pewno napiszą o tym wyroku, ale nie było ich, no bo wtedy musieliby wysłuchać tej całej komedii, która się rozegrała na sali sądowej. Dziękuję wam, że jesteście świadkami cierpliwymi tego postępowania, tego czynienia zadość niesprawiedliwości.
Dziękuję również.
Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.
Do widzenia i powodzenia.
Cześć.
Pan z jakiej